Dzień dobry, Szanowni Państwo. Gospodarka odpadowa i cały ten trudny, żmudny i niezwykle kosztowny proces związany z prawidłową gospodarką odpadami to jedno z największych wyzwań, przed którym stoją polskie samorządy. Inwestycja, którą przekazaliśmy już do użytkowania, inwestycja, którą za chwileczkę Państwu pokażemy, to tak naprawdę ogromny krok naprzód w kierunku nowoczesnego planowania i zagospodarowania odpadami. Po 22 miesiącach trudnej inwestycji dzisiaj oddajemy do użytku nowoczesny, w pełni nowoczesny obiekt, nowoczesną halę, która wyposażona została w linię wyposażoną w nowe separatory optyczne, separatory metali i inne urządzenia, dzięki którym poziom odzysku, czyli poziom recyklingu będzie coraz większy. Jaka idea przyświecała nam, kiedy decydowaliśmy się na bardzo kosztowną inwestycję? Otóż, proszę Państwa, chcieliśmy zwiększyć odzysk surowców wtórnych, czyli zwiększy nam się ta ilość odzyskiwanych materiałów, które możemy później sprzedać. Tym samym zmniejszy się ilość surowców, które były przewożone na składowisko. Tym samym zmniejszą się koszty zagospodarowania odpadów, no i poprawią się warunki pracy pracowników. To jest ostatnia inwestycja z wykorzystaniem środków z Regionalnego Programu Operacyjnego z poprzedniej już perspektywy. Całość inwestycji opiewa na kwotę 51 milionów, z czego 13,5 miliona uzyskaliśmy dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Dziękuję.
Teraz o krótkie podsumowanie inwestycji poproszę prezesa.
Ja bardzo dziękuję i się bardzo cieszę, że mogłem zrealizować całą inwestycję od początku do końca i tutaj mogę powiedzieć, że zadanie zostało zakończone. Inwestycja to, tak jak widać, jest to instalacja do segregacji trzech generalnie odpadów, czyli tworzyw sztucznych, papieru i odpadów zmieszanych. Ja generalnie chciałbym podziękować pani prezydent, panu marszałkowi województwa, wykonawcom, wszystkim instytucjom, które przychylnie się patrzyły na naszą budowę i oczywiście również swoim pracownikom, którzy przy budowie tej inwestycji musieli realizować normalnie swoje zadania obok. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, decyzja o powstaniu tak nowoczesnego obiektu oczywiście nie powstała z dnia na dzień, ponieważ to już za prezydentury obecnego tutaj senatora Janusza Gromka takie pierwsze pomysły były, a oczywiście pieniądze, o których wspomniała pani prezydent, Z poprzedniej perspektywy finansowej 2014-2020 były pozyskane i dzięki temu można było w sumie efektem finalnym zobaczyć i za chwilę, co za chwilę zobaczymy, wspaniały obiekt pod względem zmodernizowania nowych linii technologicznych i to się oczywiście wpisuje w program, który realizuje województwo zachodniopomorskie, czyli ochrona środowiska i nowoczesne technologie w zarządzaniu odpadami. Mam nadzieję, że od teraz będziemy my jako mieszkańcy mniej odczuwali pewne uboczne skutki, które były do tej pory, ale również pracownicy, którzy tutaj na tym obiekcie pracują, będą naprawdę mieli o wiele, wiele lepsze warunki pracy. Dziękuję.
Właśnie wczoraj dzwoni pani prezydent i mówi tak: Janusz, no ty musisz być, bo to był za twojej kadencji bycia prezydentem się zaczęło. Tylko pogratulować nam mieszkańcom Kołobrzegu i wszystkim gminom, które mają umowy podpisane z panem prezesem i z naszą spółką. Ale ja pamiętam, jak się zaczynało, jak tu się przyjeżdżało, to zamykałem oczy, bo był tak: nieład, rozgardiaż, błoto. Jeszcze kilka miesięcy temu, jak sam osobiście coś tam przywoziłem, no to chodziłem po błocie i nie wiedziałem, jakie buty, czy kalosze, czy nie kalosze. A w tej chwili mamy ład, uporządkowane, pięknie zrobione. Podziękować tylko wszystkim tym, którzy się przyłożyli i myślę, że i wy, dziennikarze, i inni nie będziecie narzekali, że już w Kołobrzegu nie ma gospodarki śmieciowej. Dziękuję bardzo.
Przewodniczący Rady Miasta pan Bogdan Wojcik.
No cóż, mnie wypada tylko wyrazić satysfakcję, że na koniec tej kadencji radni są usatysfakcjonowani swoimi decyzjami, chociaż kontrowersji wokół tych decyzji było sporo na samym początku, no bo i kwota przerażała. Niemniej jednak myślę, że całe Radzikowo jest usatysfakcjonowane i mieszkańcy Radzikowa są usatysfakcjonowani, że już nie będzie zieleń wskazywana jako przyczyna odorów, które wydobywają się na te osiedla. Gratuluję panu dyrektorowi, że będzie mógł zawiadywać tak nowoczesnym obiektem. Dziękuję.
Teraz poproszę pana dyrektora Michała Wojtewicza o dwa słowa o samej inwestycji.
Dzień dobry. Inwestycja to jest 2 hektary placu betonowego, hala 3000 m2 i cała infrastruktura wewnętrzna. Tak jak pani prezydent wcześniej wspomniała, są to nowoczesne maszyny, linia półzautomatyzowana.
Która będzie pomagała nam wydobywać surowce wtórne z naszych odpadów tutaj kołobrzeskich i z regionu kołobrzeskiego. Szacujemy, że tych odpadów, czy zwiększymy ilość tych odpadów o około 2000 ton. Instalacja zaprojektowana jest na przetwarzanie 40 tysięcy ton odpadów, wszystkich odpadów, które tutaj będą trafiały. Mogą to być odpady zmieszane, mogą to być odpady z tworzyw sztucznych oraz papieru. Na chwilę obecną nie mamy takiej ilości odpadów, natomiast no, będziemy musieli się rozwijać, żeby tą instalację nakarmić, w cudzysłowie, tak można powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest z nami jeszcze przedstawiciel instytucji, która kredytuje całe przedsięwzięcie, z PKO BP, pan Marcin Westphal. Bardzo proszę o dwa słowa.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Dziękuję za zaproszenie na tą piękną uroczystość. I jako reprezentant banku PKO Banku Polskiego bardzo się cieszę, że my jako instytucja finansowa mogliśmy wspierać tą inwestycję finansowo. Bardzo dobrze się tego typu inwestycje wpisują jakby w profil działalności naszego banku, który ostatnimi czasy jest bardzo mocno nakierowany na te aspekty ESG związane też z gospodarką odpadami i dbamy o to, żeby nasze środowisko było czyste i coraz czystsze, tak żebyśmy mogli w przyszłym pokoleniom przekazać naszą ziemię taką, żeby mogli dalej sobie na niej mieszkać i żyć. Także dziękuję pięknie za zaproszenie i życzę dużo pomyślności i dobrych efektów w gospodarce odpadami na terenie miasta Kołobrzeg i okolicznych gmin. Dziękuję.
Dziękujemy.
Jakie procenty odzysku surowców wtórnych będziemy mogli uzyskiwać dzięki tej instalacji?
Pan dyrektor.
Jak to procentowo wygląda, bo wiemy, że mamy pewne wymogi unijne w określonych przedziałach
Mamy.
W latach, tak.
czasowych. Tak.
Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć tak, że instalacja jest stricte nastawiona na 3 z 5 frakcji odpadów. Dzisiaj nie ma problemów z tymi frakcjami z odpadów, czyli szkła. Natomiast jeżeli chodzi o surowce wtórne, no to szacujemy, że to będzie około 20% ogółu tych odpadów, które uda nam się wydobyć. Co prawda No, stanęliśmy przed nową rzeczywistością. Teraz mamy pół roku testowania całej tej linii i dopiero wszystko tak naprawdę wyjdzie w praniu, jak to będzie wyglądało. Instalacja działała przez miesiąc. No nie obyło się bez takich, powiedzmy, problemów wieku dziecięcego, takich instalacji. Natomiast no już widzimy, że no przez ten miesiąc wyodrębniliśmy około 80 ton samych butelek PET. Podobna ilość to jest opakowań różnego rodzaju tworzyw sztucznych i tak dalej. Możemy też tutaj, czy widzimy perspektywę wyodrębniania folii. Natomiast no dzisiaj rynek, jeżeli chodzi o sprzedaż surowców w postaci folii, jest dosyć trudny. Ta folia, wiadomo, ona jest zanieczyszczona, no bo to są odpady niestety komunalne. To nie jest super czyste, tak jak gdzieś powiedzmy materiały przemysłowe. Natomiast no, jesteśmy w trakcie właśnie rozmów i różnych szkoleń z recyklerami, jak zrobić, żeby tych materiałów jak najwięcej pozyskać. No widzimy dużą możliwość, natomiast no, na dzień dzisiejszy jeszcze nie jesteśmy w stanie podać tych liczb ze względu na to, że no, dopiero to obserwujemy i ten rynek surowcowy dopiero zaczynamy rozpoznawać.
W dużej mierze zależy to od mieszkańców, którzy będą segregowali.
To wciąż zależy dokładnie.
Zgadza się. W dużej mierze zależy to od mieszkańców.
Zachęcamy.
Tutaj właśnie prośba do mieszkańców o sumienne segregowanie odpadów, przede wszystkim tych z żółtego worka. Instalacja jest bardzo nowoczesna, jest zaprojektowana właśnie, ona może działać w trybie półautomatycznym, a jeżeli ten odpad, który do nas by trafiał od mieszkańców, bardzo czysty, to nawet mogłaby pracować w trybie pełnym, automatycznym, co również pozwoliłoby nam na to, żeby no, te koszty zmniejszyć. No i wszyscy tutaj z prezesem oraz cała spółka, wszyscy pracujemy nad tym, żeby no, obniżyć mieszkańcom koszty zagospodarowania odpadów, bo to jest nasz główny cel i zadanie, które chcemy realizować.
Może nas czekać obniżka?
Obniżka nie, bo koszty wciąż rosną. No przecież rosną koszty energii, koszty pracownicze.
Czyli możemy utrzymać na tym samym poziomie, tak?
Dzięki temu możemy utrzymywać wciąż na tym samym poziomie.
Środowisko jest ważne.
Generalnie akurat ostatnio było otwarcie ofert z miasta przetargu, więc
No ale to jeszcze nie mówimy o tym, nie? No, czekamy.
no ceny zakładamy na przyszły rok ceny bez zmian.